Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj ze zboru w Krynicy. Tak wygląda zbór w Krynicy, kaplica, gdzie razem z Keksem Południe żeśmy studiowali Ewangelię Marka. I dzisiaj chciałbym zakończyć serię o Kościele. I zakończę takim przesłaniem o, o spójni doskonałości, którą tak mówi apostoł Paweł, chociaż będzie z Ewangelii Marka, czyli o miłości, o czymś, co myślę, już abstrahując od wszystkich innych wyróżników Kościoła, powinno Kościół na pewno charakteryzować. A przeczytam fragment z Ewangelii Marka, dziesiątego rozdziału, gdzie mamy Jakuba i Jana, dwóch naprawdę fajnych, kochanych braci w Chrystusie, dwóch ludzi, którzy byli blisko bardzo Pana Jezusa, którzy przyszli i rzekli do Pana Jezusa: Nauczycielu, chcemy, abyś nam uczynił to, o co Cię prosić będziemy. I on odpowiada: co chcecie, abym wam uczynił? I oni: spraw nam to, abyśmy siedzieli w chwale Twojej, jeden po prawicy Twojej, a drugi po lewicy. Ja myślę sobie, że jest to taka... No właśnie, do końca nie jestem w stanie tego zrobić, od, od, odwzorować tego, co oni zrobili, czy jak sobie myśleli, ale patrząc też trochę na inne Ewangelie, na to, że tam jego, ich mama w tym wszystkim jeszcze gdzieś była zaangażowana, generalnie wygląda na to, że to było taka trochę załatwianie prywaty, że to było takie wykorzystywanie tej pozycji, tego, że byli blisko Jezusa, żeby po prostu no, ustawić się jak najlepiej. Myślę sobie, że to jest coś, co, co nam bardzo, bardzo w praktyczny sposób w życiu towarzyszy. To znaczy, kiedy myślimy o Chrystusie, kiedy myślimy o chrześcijaństwie, kiedy myślimy o tym właśnie, czego byśmy chcieli od Pana Jezusa, to w jakimś sensie byśmy chcieli właśnie tego, żebyśmy się w tej chwale no, najlepiej ustawili, tak? Niekoniecznie tej przyszłej, chociaż przyszła oczywiście też jest cenna i też byśmy chcieli, żeby była jak najlepiej dla nas poukładana, ale w tej doczesnej też byśmy nie pogardzili tym, no żeby się jakoś ustawić, żeby tak jeden po lewicy, drugi po prawicy, no żeby nam po prostu żyło się w miarę wygodnie, z, z dobrą pozycją, w dobrym rozpoznaniu, szczęśliwie. Takie, można powiedzieć, bardzo zwykłe, ludzkie, ale średnio duchowe pragnienia. I gdzieś ta relacja z Jezusem często właśnie wydaje nam się odpowiednia do tego, żeby takie rzeczy sobie zabezpieczyć. I Pan Jezus poszerza ich perspektywę, pyta ich, czy są w stanie pić kielich, który On pije, albo być ochrzczeni chrztem, którym On jest ochrzczony.
I oni odpowiadają, no tak, tak, oczywiście, jak najbardziej, będziemy przy tobie, to w ogóle nie ma żadnego problemu. I znowu wydaje mi się, że to było strasznie niedojrzałe, to znaczy oni tak naprawdę nie wiedzieli, o czym Pan Jezus mówi. Pan Jezus mówił, wiedząc, co się z nimi wydarzy i oczywiście oni później dojrzeli do tego i okazali się faktycznie tymi, którzy jakby przyjęli tą, ten los chrześcijański na siebie. Natomiast generalnie w tym momencie myślę, że nie mieli żadnego pojęcia, o czym tak naprawdę rozmawiają. I dalej rozmawiali z takiego swojego typowo, powiedzmy, niedojrzałego spojrzenia na sprawę. No i Pan Jezus im odpowiada, że generalnie to dobrze, to idźcie, to bardzo się cieszę, że idziecie w taki sposób za mną, idźcie za mną. Natomiast co do jakby efektu ostatecznego, gdzie wylądujecie, że tak powiem w cudzysłowie, na, na którym miejscu po prawicy czy lewicy, no to się po prostu okaże. To nie, nie dla nas dzisiaj to rozstrzygać. I potem w czterdziestym pierwszym wersecie reszta apostołów się wkurzyła na nich. I generalnie, no, no i też to rozumiem, tak, że to przyszli, kombinowali, jakieś tam, wiecie, takie swoją prywatę uprawiali. Potrafię sobie to wyobrazić, że się zdenerwowała ta cała reszta. I wtedy Pan Jezus ich przywołuje i mówi tak. Wiecie, że ci, których uważa się za władców narodów, nadużywają swojej władzy nad nimi, a możni ich rządzą nimi samowolnie. Czyli rzeczywiście, no tak po prostu jest i to tak było i tak, i tak jest i tak niestety będzie, że wszyscy ci, którzy mogą wykorzystać swoją pozycję, no po prostu ją wykorzystują, załatwiają sobie pewne rzeczy i, i nawet czasami uważają, że po prostu mają prawo, że tak im się należy, bo przecież w końcu od czegoś tymi władcami są. Lecz nie tak ma być między wami. czterdziesty trzeci werset. Ale ktokolwiek by chciał być wielki między wami, niech będzie sługą waszym. Ktokolwiek by chciał być między wami pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Albowiem Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. No i sedno tego wszystkiego, co tak naprawdę ostatecznie tutaj Pan Jezus mówi, to mówi, że nie, że nie po prostu tylko i wyłącznie mówi. Mówi tak, słuchajcie, ja mam przed sobą naprawdę poważne zadanie. Yy, Wasze myśli są zupełnie gdzie indziej, wasze myśli są kompletnie nie tam, gdzie powinny być. On im później tłumaczy, trzy razy im przypomina o tym, że, że ma być wydany na śmierć. Oni tego nie przyjmują, ciągle są ślepi, ciągle mało co widzą. I myślę sobie, wiecie, że z nami jest bardzo podobnie. To znaczy, że Pan Jezus widzi. Pan Jezus widzi nasze życie, Pan Jezus widzi to, co dobre, Pan Jezus widzi to, co błogosławione. Pan Jezus widzi to, co cenne, Pan Jezus widzi to, co można by zrobić z naszym życiem. Pan Jezus zaprasza nas do tego. Pan Jezus ostrzega nas o cenie. My mówimy tak, tak, tak.
Ale tak naprawdę nie potrafimy, bardzo często nie potrafimy wydobyć się poza ten poziom Jakuba i Jana. Po prostu chcemy swojego. I, i myślę, że rozwiązaniem nie jest to, żeby teraz powiedzieć bądź jak Jezus. No, nie, nie, nie sądzę, żeby to było rozwiązaniem. Myślę, że rozwiązaniem jest yy, wdzięczność. Wdzięczność Panu Jezusowi za to, że niezależnie od tego, jacy my jesteśmy, czy jesteśmy tak niedojrzali jak oni, czy trochę coś już zaczynamy rozumieć, czy już naprawdę rozumiemy, On naprawdę zdecydował się nas pokochać. On naprawdę zdecydował się za nas umrzeć. On naprawdę przyszedł po to, żeby nam usłużyć. I, i, i nie tylko opowiadał, i nie tylko moralizował, ale zrobił to, dokonał tego. Poszedł na krzyż, umarł w nasze miejsce, zapłacił za nasze obrzydliwe grzechy, zapłacił za nasze byle, byle jakość, zapłacił za naszą powściągliwość, taką obojętność w rozwoju, w dojrzewaniu. W pewnym sensie można powiedzieć, licząc na to, że to nas zmieni, że to nas ukształtuje, że to na nas wpłynie. Chciałbym wam życzyć i sobie życzyć, i naszemu Kościołowi współczesnemu, najogólniej ująwszy go, życzyć, żeby faktycznie ta, ta miłość Jezusa, to co dla nas zrobił, to, że dał doskonały przykład, że się poświęcił, że złożył z siebie okup za wielu, żeby to nas po prostu poruszało. Żeby to nas poruszało na co dzień, żebyśmy nie deklarowali zbyt wiele, ale żebyśmy potrafili dojrzeć to, co naprawdę należy dojrzeć, żebyśmy nie byli tak niedojrzali jak Jakub i Jan, żebyśmy nie kręcili się wokół własnego pępka, ale umieli zobaczyć więcej. Tego życzę sobie, tego życzę wam, tego życzę naszym kościołom. I niech ten, yy, niech ta miłość Jezusa po prostu, yy, która jest obecna, która jest prawdziwa, która się dokonała, niech ona tego w nas dokona. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś dobry, łaskawy, miłosierny. Daj nam, Panie, to doceniać, daj nam, Panie, w tym żyć. Niech to nas przemienia od środka i niech sprawia, Panie, żebyśmy właśnie mogli prawdziwie poruszeni, przemienieni iść za Tobą i Ciebie naśladować. Z Bogiem i do zobaczenia.